Łukasz, za tobą kolejny tak naprawdę już sezon w cross country, gdzie chyba jesteś bardziej, no nie powiem amatorem, ale, ale jakby osobą, która normalnie żyje, pracuje i, i ten rower wplata przy okazji, a jednak Pucharu Polski i startów tego typu w tej randze zawodów nie odpuszczasz.
E, <laughs> no w sumie jest trochę tak jak powiedziałeś, e, nie jestem zawodowcem, a za jakimś takim amatorem nie jestem. Można powiedzieć, tak się trzymam po środku. E, staram się, żeby ten rower był cały czas obecny w moim życiu, e, głównie po to, że no po prostu lubię jeździć. Lubię jeździć, lubię tą adrenalinę, te wyścigi. E, no, ten sezon tak naprawdę uważam, że był bardzo dobry, ale końcówka e, trochę tam plany życiowe pokrzyżowały starty i treningi, chociaż e, dzisiejszy wynik e, uważam za bardzo dobry. Powiem tak szczerze, że nawet myślałem, że, że nie skończę tych zawodów, ale jest okej. Nie wiem, co tam jeszcze mogę powiedzieć. Trochę, <laughs> trochę na bombie jestem i <laughs>
<laughs> Jasne. A powiedz mi, jak to się stało, że jeździsz na rowerze Pells, których chyba marki tej za bardzo w Polsce nie ma obecnej?
no jeszcze marka nie jest za bardzo obecna w Polsce. W Polsce są bardzo dobrze widoczne elektryki właśnie z tej firmy. E, jak to się stało? Hmm. No można tak powiedzieć, że jeden przedstawiciel handlowy, który ma sklep w Żywcu, właśnie tam Jarosław Miodoński, polecił mnie, właśnie zaczął współpracę z firmą Pells i oni tak naprawdę zaczęli wtedy robić tego fulla do ścigania. No i tak to się stało, że w zeszłym roku dostałem na testy taki drugi model z góry. Rower, który się sprawdza, jest bardzo wytrwały, na pewno bardzo sztywny, nie należy do lekkich. Eee, tak, to jest, to jest model na przyszły rok.
A ten, na którym dzisiaj jedziesz, to jest...
Eee, rama jest troszkę lżejsza, waga startowa około, z wszystkim około tak dziesięć i pół kilo, dziesięć przecinek sześć. Waga bardzo dobra, jak na, jak, jak na fulla, który jest bardzo sztywny.
Jak na fulla, to już jest dobra waga, nie?
Eee, jest, to jest bardzo rower specyficzny, przez długi czas się nie umiałem do niego przesiąść. Ze zwykłego hardtaila jest bardzo długi, w aucie mi się ledwo mieści. <laughs> No na zjazdach, e, takich e, krótkich, e, ciasnych zakrętach jest mi trochę ciężej, ale rower bardzo sobie chwalę, jest bezawaryjny, jest wszystko świetne. A co do jeszcze właśnie jak się tam znalazłem w tym Pellsie, no to no, polecili mnie po prostu, bo tam miałem z Jarkiem bardzo dobry kontakt, polecił mnie tam właśnie w firmie, bo on jest tam gość taki Tomasz Wowra, który bardzo dobrze gada po polsku. No i tak jakoś to wyszło, że na początku coś tam zgadaliśmy się, parę razy jakaś kawka i w sumie zaproponowali, czy bym nie chciał ich reprezentować.
W sumie czemu nie? E,
Dodatkowa motywacja, żeby na ten rower wychodzić, trenować, nie?
tak, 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 tak. No właśnie w przyszłym roku jeszcze będą ciekawe rowerki od firmy Gravele. Teraz już mają szosy karbonowe. No i tyle.
A to co powiedziałeś o długości roweru, no to tutaj na tej krętej trasie, e, no było pewnie to jakimś wyzwaniem czasami.
Znaczy ta trasa akurat w miarę była taka, no może...
Te nawrotki wokół drzew na przykład to są...
Tak, tak, no to troszeczkę, troszeczkę ciężej, ale powiem ci, że już się przyzwyczaiłem, nie? Tak, tamten sezon był dla mnie taki ciężki, to był taki przeskok, nie umiałem się odnaleźć na tym rowerze, nie? Ale wystarczy tak pojeździć więcej. Chociaż ten rower mam od maja, ja ma dopiero przebiegu może z siedemset kilometrów, bo <laughs> prawie w ogóle tylko na wyścigi, tylko na wyścigi i tam ciupię jak tam przebieg na maratonie, na przykład tydzień temu byłem na maratonie, to tam gdzieś to wchodzi.
Wyścigowy rower, ewidentnie, wyścigowy przebieg. Mhm. No byłeś w, w tym um, koło, Ostrowcu koło Nowego Targu, tak?
W Ostrowsku.
To...
Tak, tak, bardzo, bardzo ciężki maraton, ale nie jechałem I G, tylko ten średni dystans, bo umarłbym na ten.
A i tak i tak trzy godziny tam chyba wyszły, nie?
Tak, trzy, trzy godziny.
Pamiętam, że czytałem, pisałem, pisałem o wynikach.
Chyba trzy godziny, trzy minuty jakoś wyszło. E, bardzo ciężko dla mnie, ale staram się jeździć jak najwięcej na zawody, bo jedno, że zawody to jest dla mnie najlepszy trening, przez który właśnie gdzie fajnie podnieść poziom. No i to takie odstresowanie po całym tygodniu. No po całym tygodniu, o tak mogę to.
No, dokładnie, dokładnie. E, a powiedz mi... E... Czekaj. E... Właśnie, jeśli chodzi o dzisiejszy wyścig i w ogóle ściganie w tym sezonie, to jest tak, że e, rywalizujesz sam ze sobą, przede wszystkim ze swoim ciałem, ze swoją głową, czy jednak e, patrząc na listę startową mówisz, a dobra, było, fajnie byłoby być koło tego miejsca, być przed tym albo, albo gonić tego czy innego zawodnika.
E, no wiesz co, na pewno do, do momentu do Mistrzostw Polski e, się przykładałem do tego tyle, ile mogłem. E, no fajnie było, tak zawsze sobie stawiałem tak, żeby być koło tej piątki w elicie. W sumie niedużo brakowało, e, jakby nie patrzeć tam na kilku wyścigach, nawet za tą piąteczką zaraz się tam zakręciłem na tych pucharach Polski. E, no na pewno, kurde, powiem ci, jest to taka walka, bo teraz gdzieś tam mieszkam w Rybniku. To kurde, nie chce mi się na tego górala wychodzić, bo tam w sumie nie ma gdzie jeździć, jest, jest tak, jest ten park na Wiśniowcu w Rybniku, ale ile można po tej samej trasie jeździć, a druga sprawa, że też nie lubię takich sztucznych tras.
No właśnie nie ma gdzie, to jest ten problem czasami, nie?
W sumie z osiemdziesiąt procent to z gravel po <laughs> treningi na gravelu po tych szutrach rybnickich, ale kurde, no ja tak się staram codziennie chociaż tak cztery razy w tygodniu, żeby wyjść na ten rower po godzinie, jeżeli jest czas, to więcej. To tak, no bo powiem ci, to jest takie od, odstresowanie.
Powoli stajesz się gravelowcem.
Nie, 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 nie.
<laughs> To tylko kwestia robienia objętości, rozumiem.
Gravel nie dla mnie. Miałem, miałem, e, miałem okazję wystartować na mistrzostwach, e, czeskich mistrzostwach gravelowych i stwierdziłem, że to nie dla mnie, nie, bo z osiemdziesiąt kilometrów e, tam było bodajże chyba tysiąc sto w pionie. Bardzo ciężki wyścig, e, specyficzny strasznie.
Kurde, gravel nie dla mnie. Takie wyścigi do półtorej godzinki myślę, że będę cały czas jeździł typu właśnie cross country. O, za tydzień już jest jakiś cyklokross w Czechach. Myślę, że jak pójdzie dobrze.
Czy na przełajach też w tym roku będziesz?
Tak, tak, no powiem ci, że właśnie dzięki temu, że tam w zeszłym roku, nie wiem ile tam miałem, z siedem startów, osiem może na tych przełajach, to to jest takie, że jednak chcesz się przygotować, no i tak wyjdziesz na ten rower, coś tu się zagniesz, jakiś interwał zrobisz, no i to widzę właśnie na początku tego sezonu, że tak początek był taki zmulony, ale jak już był ten sezon, powiedzmy tak druga połowa kwietnia, maj, to no kurde, sam, sam siebie zaskoczyłem, nie, bo w sumie byłem w takiej dobrej dyspozycji.
Czyli te przełaje od-, oddają, tak?
Tak, tak, ale też tak trzeba to trochę z głową do tego podejść, bo idzie, idzie się na tym zajechać, idzie się na tym zajechać, ale tak myślę, że z dziesięć startów na pewno zaliczę w przełajach.
Łącznie z Mistrzostwami Polski?
Ja nie wiem, gdzie są nawet.
E, w Władysławowie, nad morzem.
Zobaczymy, w, zobaczymy. Nie mówię nie, raczej nie, tak głównie sobie stawiam jeździć te przełaje tak do dwustu kilometrów, dwustu pięćdziesięciu.
No tak, no bardziej jesteś bardzo blisko południa, więc Czechy, Słowacja na wyciągnięcie ręki.
Tak, żeby jakoś daleko nie jeździć, ale nie wykluczam, jak będzie dobra forma, tak będzie powiedzmy takie top dziesięć, top dziesięć w tej elicie, to myślę, że no, że się wybiorę. W sumie czemu nie.
Tym miłym akcentem, Łukasz, dzięki za rozmowę i do powodzenia w takim razie w przełajach i do zobaczenia za rok na Pucharze Polski.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia za rok.
Dzięki.